Komponenty. Tak jak w jednej z poprzednich lekcji wszędzie pojawiały się ikonki, tak samo w kolejnych lekcjach wszędzie będą pojawiały się komponenty, ponieważ jest to tak naprawdę główna konstrukcja, z której będziemy korzystać podczas budowania aplikacji. Aplikacja powinna być dzielona na pomniejsze komponenty, ponieważ takie rozwiązanie zapewnia reużywalność, zwiększa czytelność kodu oraz łatwiej nim zarządzać. Odrobinę teorii na temat komponentów przygotowałem w lekcji poprzedniej i mam nadzieję, że ją obejrzałeś i w tym momencie lepiej rozumiesz, czym jest ta konstrukcja oraz kojarzysz, w jakich sytuacjach można z takiego komponentu korzystać. W tej lekcji zajmijmy się zaimplementowaniem takiego pierwszego komponentu i przejdźmy w tym celu do szablonu głównego. Przejdźmy do app komponentu. Jak widzisz, w tym momencie operujemy na jedynym głównym komponencie. Warto by było wynieść menu boczne do oddzielnego komponentu. Dzięki temu zadbamy o większy porządek i ograniczymy odpowiedzialność komponentu głównego. Jest taka zasada w programowaniu, która nazywa się Single Responsibility i chodzi w niej głównie o to, aby komponenty nie puchły, nie rosły i nie zajmowały się wszystkim naraz. I aby tego unikać, możemy właśnie wprowadzać komponenty, które separują pewne funkcje techniczne lub biznesowe i w naszym przypadku takim pierwszym komponentem, który możemy wydzielić, będzie właśnie sekcja menu bocznego. Należy unikać tworzenia wielkich tak zwanych ośmiotysięczników, czyli pojedynczych plików, które lub komponentów, które zajmują się wszystkim. Takie pisanie aplikacji jest mało eleganckie, niewydajne, niereużywalne i ciężkie do utrzymania i rozwijania. Wynieśmy zatem menu boczne do oddzielnego komponentu. Przejdź do terminala na dole IDE. W poprzednich lekcjach pokazywałem Ci, że możesz korzystać z PowerShella, natomiast również możesz korzystać z terminala, który jest wbudowany w IDE. Jak widzisz, pousuwałem tutaj kilka folderów z naszej aplikacji, ponieważ była to pozostałość po przygotowaniu kolejnych lekcji, które będziemy przerabiali w naszym kursie. Także tym w chwili obecnej się nie przejmuj i będziemy właśnie dodawali takie foldery na potrzeby naszej aplikacji. Tutaj przejdę jeszcze z powrotem, aby wyjść z folderu enums, aby również mógł go usunąć. Dobrze. W tym momencie jesteśmy w terminalu naszej aplikacji i możemy przejść do stworzenia pierwszego oddzielnego komponentu. Ty prawdopodobnie jak odpalisz sobie konsolę, to będziesz W tym miejscu aplikacji, więc warto, abyś przeszedł do tej ścieżki, którą mamy tutaj, czyli cd src, następnie cd app i w tym momencie będziemy mogli operować tutaj na tym folderze. Na folderze app dodaj folder components i tutaj dochodzimy do momentu, w którym musimy się zastanowić, w jaki sposób organizować i segregować nowo dodawane konstrukcje, jak komponenty, serwisy, moduły, interfejsy, enumy i wszystkie inne dodatkowe konstrukcje, które możesz stworzyć w Angularze. Tutaj oczywiście ponownie nie ma jedynej słusznej odpowiedzi, ponieważ wiele będzie zależało od zespołu frontendowego, do którego trafisz, oraz od złożoności projektu. Im większy, im bardziej skomplikowany projekt, tym może wystąpić więcej odstępstw lub zagnieżdżeń struktur, które przechowują konstrukcje. W naszym projekcie możemy natomiast przyjąć pewną najprostszą konwencję. W mniejszym i mniej skomplikowanym projekcie sprawdza się ona dosyć dobrze. Przyjmijmy, że grupujemy konstrukcję na podział techniczny, czyli jeżeli będziemy dodawali kolejne komponenty do naszej aplikacji, będą one umieszczane w folderze Components, gdy będziemy chcieli dodawać serwisy, będą w Services i tak dalej, i tak dalej. I tutaj dobrze jest pamiętać, że takie foldery, które przechowują te konstrukcje, powinny znajdować się pod folderem app. Także utworzyliśmy już pierwszy folder. Przypominam, że tworzenie nowego folderu odbywa się poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy, następnie klikamy New i wybieramy sobie Directory. I tutaj wpisujemy nazwę, następnie klikamy Enter i utworzy nam się nowy folder. Następnie przejdźmy do tego folderu w naszym terminalu, przejdźmy do Components. Kolejnym krokiem będzie wygenerowanie nowego komponentu poprzez wykorzystanie skryptu ng-generate-component. Możemy go zapisać w taki sposób. Ale jak dobrze już wiesz, Angular jest dla programistów leniwych, ponieważ wszyscy programiści są z reguły leniwi. Dlatego mamy różnego rodzaju syntax sugar, który ułatwia programowanie, dodaje różnego rodzaju skrótowce i możliwość szybszego zapisu. Dzięki czemu mamy możliwość wpisania ng g c. Następnie podajemy nazwę takiego komponentu, jaki chcemy utworzyć. W naszym przypadku nazwa, którą chcemy dodać do naszego komponentu, to będzie po prostu side menu. I tutaj kolejna konwencja nazewnicza, gdy komponent składa się z kilku słów, które opisują ten komponent, czyli w naszym przypadku jest side oraz menu, to oddzielamy te nazwy myślnikiem oraz w tym przypadku nic więcej nie dodajemy, nie dodajemy żadnych kropek, komponentów i tak dalej. Po prostu wpisujemy ng gc side menu, klikamy Enter Czekamy chwilę, aż Angular CLI przygotuje taki komponent oraz doda go do odpowiedniego folderu. W naszym przypadku będzie to Components. Jak widzisz, widok się odświeżył i dodaliśmy tutaj wewnątrz folderu Components komponent o nazwie SideMenu. Gdy komponent zostanie dodany, zobaczysz kilka zmian w kodzie. Przede wszystkim stworzą się pliki związane z komponentem właśnie w folderze Components. Mamy ich kilka. Mamy szablon, mamy plik ze stylami, mamy testy oraz mamy główny komponent. Kolejnym miejscem, do którego zostanie dodany taki komponent, jest moduł główny App Module. Jak widzisz, został tutaj dodany Side Menu Component. Tak jak wspominałem gdzieś na wstępie naszego kursu, nie będę się tutaj zajmował bardzo dokładnym omawianiem poszczególnych konstrukcji. Lekkim wprowadzeniem na temat modułów zajmiemy się w kolejnych lekcjach. Natomiast na chwilę obecną najważniejsza jest dla Ciebie informacja, że po wygenerowaniu takiego nowego komponentu zostanie on dodany wewnątrz App Module do tablicy Declarations. Dla Ciebie oznacza to dokładnie tyle, że dzięki temu, że został on tutaj dodany, będzie on widoczny i możliwy do wykorzystania w obrębie naszej aplikacji. W tym momencie przejdźmy do szablonu głównego, czyli do App Component HTML. To, co będziemy chcieli zrobić, to skorzystać z komponentu Side Menu w miejscu, w którym aktualnie znajduje się napis sekcja menu. Jeżeli uważnie oglądałeś lekcję główny layout aplikacji, mogłeś zauważyć, w jaki sposób wykorzystywane są komponenty w szablonie HTML. Aby skorzystać w tym miejscu z komponentu Side Menu, musisz skorzystać z selektora tego komponentu. Przejdźmy zatem na chwilę do tego komponentu oraz sprawdźmy, jaki posiada selektor. Jak widzisz, jest to App Side Menu. Skopiujmy sobie ten selektor. Wróćmy do szablonu głównego naszej aplikacji. Możesz również wyczytać taką nazwę bez wchodzenia do komponentu. Nazwa selektora w domyślnej konfiguracji składa się z przedrostka app oraz dalej doklejana jest nazwa, która znajduje się przed słowem komponent w pliku tego komponentu, czyli będzie to App Side Menu. Także już wiemy, że w naszym przypadku będzie to nazwa selektora App Side Menu. Spróbujmy zatem wkleić taką nazwę do szablonu głównego. Usuńmy sekcję menu, dodajmy App Side Menu. Jak widzisz, IDE podpowiada Ci taki komponent, ponieważ jest on dodany do modułu i jest możliwy do wykorzystania w obrębie naszej aplikacji. Przejdźmy w tym momencie do aplikacji i jak widzisz, pojawił się nam napis Side Menu Works, czyli oznacza to, że właśnie udało nam się stworzyć pierwszy komponent i wstrzyknąć go w szablonie HTML. Napis Side Menu Works jest to napis, który obecnie znajduje się w szablonie komponentu Side Menu. Sprawdźmy dla pewności, czy na pewno tak jest. Przejdźmy ponownie do kodu oraz przejdźmy do szablonu naszego komponentu i jak widzisz, pojawia się dokładnie ten sam napis. Pokażę Ci tutaj trik, w jaki sposób możesz nawigować pomiędzy poszczególnymi komponentami, oczywiście jeżeli korzystasz z IDE IntelliJ WebStorm. Wróćmy ponownie do app komponentu I jak widzisz, w głównym szablonie aplikacji skorzystaliśmy z selektora App Side Menu. Pierwszym sposobem, aby dostać się do takiego komponentu, jest najechanie myszką na nazwę selektora. Następnie przytrzymaj Ctrl oraz kliknij prawy przycisk myszy. W tym momencie zostaniesz przekierowany do komponentu oraz do pliku z rozszerzeniem TS. Jeżeli chcesz dostać się do szablonu, możesz również przytrzymać Ctrl oraz kliknąć na nazwę pliku, który wskazuje na szablon, czyli w naszym przypadku będzie to template URL i tutaj klikamy sobie na nazwę tego pliku. Jak widzisz, zostaniesz przekierowany w tym momencie do szablonu i ponownie sobie potwierdzamy, że znajduje się tutaj ten sam napis, który widnieje w menu bocznym naszej aplikacji. Szablon Side Menu Component jest plikiem, który będzie nas interesował i w którym dodamy poszczególne ikonki z nazwami do nawigacji oraz w którym wkleimy logo. Ale tym zajmiemy się już w następnej lekcji.